Klub Ekorama Legnica, bo o tym mówimy, klubie Ekorama Legnica, od wielu lat jest mi dobrze znanym klubem, bo wiele przedsięwzięć wspólnie realizujemy na właśnie kanwie realizowanej współpracy między miastami partnerskimi a Legnicą. I tu jednym z tych mocnych elementów praktycznie realizowanej współpracy jest Ekorama Legnica i osobiste zaangażowanie jego członków.
A co sądzi Pan o współpracy Ekoramy z Urzędem Miasta?
To jakby już się zawarła odpowiedź w wcześniejszym pytaniu. Bardzo cenię sobie tą współpracę. Rzeczywiście mamy tutaj do czynienia z partnerem, który mocno angażuje się osobiście, zwłaszcza pan Pirecki, w tą działalność. I dzięki osobistemu zaangażowaniu i chęci tej współpracy i pasji, którą realizuje, ta współpraca się tak znakomicie, ja przynajmniej mogę powiedzieć, układa. Natomiast ciekaw byłbym opinii raczej tej drugiej strony i tutaj dla mnie z punktu widzenia gospodarza miasta cenną jest informacja, jak Ekorama Legnica ocenia współpracę z Urzędem Miasta.
W Legnicy od 1997 roku działa grupa osób, które doskonale znają zalety jazdy rowerem i chętnie dzielą się swoją pasją z innymi. Ekorama, bo o nich mówimy, zrzesza prawdziwych amatorów dwóch kółek. Założycielskie spotkanie odbyło się 22 listopada z inicjatywy Henryka Zelka. Organizacja powstała jako klub oddziału PTTK przy Hucie Miedzi Legnica. Obecnych było wówczas 17 osób, głównie pracowników huty i ich rodzin. Wybrano wtedy pierwszego prezesa klubu, Janusza Bednarczyka. Zaczęły odbywać się wycieczki rowerowe.
Stowarzyszenie zwiedziło w ten czas najbliższe okolice Legnicy, ale organizowało również dłuższe wypady, jak na przykład ten na Zamek Książ. W 1998 roku na drugiego prezesa klubu wybrano Aleksandrę Maksymowską, dzięki której Ekorama w dalszym ciągu prężnie się rozwijała. 2 lata później prezesem klubu został Robert Pirecki, który tę funkcję pełni do dzisiaj.
Ekorama jest to klub rowerowy, który zrzesza sympatyków jazdy rowerowej. Jaka jest nasza działalność? Preferujemy jazdy weekendowe oraz poznawanie ciekawych miejsc. Najlepiej jest spędzać czas na świeżym powietrzu, na rowerze, nie przed telewizorem i uważam, że to jest świetny pomysł na to, że na weekend, to co my oferujemy.
Klub Ekorama nie rozwijałby się tak prężnie bez nieocenionej pomocy Urzędu Miasta Legnica, który udzielał jej swojego wsparcia finansowego i merytorycznego. Ta współpraca trwa od ponad 10 lat, kiedy to Urząd Miasta skontaktował naszych rowerzystów z klubem z Niemiec. Dzięki temu idea Zielonej Drogi stała się realna. Bardzo motywujące dla Ekoramy okazało się też wsparcie prezydenta Tadeusza Krzakowskiego, który zawsze żegnał i wyprowadzał w drogę naszych rowerzystów. Ten miły gest miał dla klubu ogromne znaczenie i zawsze bardzo cieszył. Prócz niezliczonych wycieczek rowerowych Ekorama zajęła się także organizacją tzw. zielonych dróg, czyli bezpiecznych ścieżek rowerowych mających łączyć Legnicę z jej miastami partnerskimi. Plan ten został wcielony w życie w 2000 roku, kiedy to Ekorama nawiązała kontakt z klubem rowerowym z partnerskiego miasta Wuppertal. To właśnie 19 cyklistów z Wuppertalu w ramach projektu Der Grüne Weg pierwsi pokonali 1000-kilometrową trasę, by odwiedzić Legnicę. Dzięki zaangażowaniu w projekt strony niemieckiej i polskiej w 2002 roku nasz klub udał się z rewizytą do Wuppertalu. Patronat nad imprezą objął minister ochrony środowiska, pan Jürgen Trittin, który z entuzjazmem docenił wszelkie walory tego przedsięwzięcia.
W roku 2003 podjęte zostały pierwsze próby nawiązania współpracy z kolejnym miastem partnerskim Legnicy. Tym razem członkowie Ekoramy za cel przyjęli czeskie Blansko. Klub odwiedził to miasto, mimo to nie udało się nawiązać dwustronnej współpracy. Legniccy cykliści nie zrazili się jednak tym faktem i w 2010 roku wraz z Urzędem Miasta zorganizowali drugą eskapadę do Blanska. Tym razem odnieśli prawdziwy sukces, gdyż udało się znaleźć w Czechach klub chętny i gotowy do kontynuacji projektu. Miłym akcentem tej wyprawy był fakt, że w Blansku do grupy legnickich rowerzystów dołączył sam wicestarosta tego miasta, pan Lubomir Tufar, aby wraz z nimi oglądać je z perspektywy jazdy rowerem. Klub Ekorama w czasie swojego prężnego rozwoju nawiązał także bardzo udaną i dynamiczną współpracę z miłośnikami dwóch kółek z Ukrainy. W 2006 roku miała miejsce wycieczka rowerowa do Drohobycza w obwodzie lwowskim na Ukrainie, które podobnie jak Wuppertal jest miastem partnerskim Legnicy. Wyprawa ta okazała się dla polskich cyklistów niezapomnianą przygodą, ponieważ wielu z nich posiada ukraińskie korzenie. Ta wycieczka, prócz wspaniałych wspomnień, zapewniła grupie także coś cenniejszego – regularne, coroczne spotkania z rowerzystami z Ukrainy. Rok po wyprawie do Drohobycza Ekorama miała przyjemność wraz z przyjaciółmi z tego kraju świętować swoje dziesięciolecie.
W roku 2008 cykliści z Legnicy wraz ze swoimi ukraińskimi partnerami uczestniczyli w rajdzie pod hasłem Szlakiem Zamków i Pałaców, a w 2009 roku celebrowano wspólnie kolejny jubileusz, tym razem dziesięciolecie podpisania umowy partnerskiej z miastem Drohobycz. Rok później miała miejsce pielgrzymka, w której także uczestniczyli rowerzyści z obu państw. Było to przewiezienie kija pielgrzymkowego szlakiem Świętego Jakuba, zwieńczone uroczystością przekazania go w Zgorzelcu stronie niemieckiej. Dzięki współpracy z Ukrainą Ekorama przeżyła moc niezwykłych przygód i zdobyła grono wspaniałych przyjaciół z sąsiedniego kraju. W 2007 roku Ekorama odwiedziła francuskie miasto partnerskie Roanne. Ta wyprawa okazała się bardzo wartościowa dla doświadczenia turystycznego klubu. Legniccy rowerzyści podróżowali wzdłuż specjalnie opracowanych tras po pięknych i komfortowych ścieżkach Francji. Nie znaleziono tam jednak partnera do projektu Zielonej Drogi, ponieważ klub Cykloturyści Roańscy zajmuje się głównie kolarstwem szosowym i nie dysponuje sprzętem przystosowanym do jazdy w trudnym terenie. Mimo wszystko wyprawa się udała, a Ekorama była bardzo zadowolona z tej wycieczki.
La vie repart. Combien de joies, bien des drames, et voilà, c'est une longue histoire. Un homme,
une femme
ont forgé la trame du hasard. Comme nos voix badabada.
Do tej pory klub w ramach wycieczek związanych z projektem Zielonej Drogi pokonał 3600 km. Ten wynik to jednak jedynie niecałe 30% ogółem pokonanego dystansu. Jak widzicie, Ekorama to nie tylko wycieczki rowerowe, ale także nawiązywanie i pogłębianie szczerych, przyjacielskich relacji. Uprawianie tego typu rekreacji sprawia bowiem, że znikają wszelkie granice, a bariery językowe przestają sprawiać problem. Działalność i osiągnięcia Ekoramy potwierdzają starą zasadę, że prawdziwa pasja zawsze łączy ludzi.